Bez dźwiękiem masz. O, epic, no i zajebiście.
Ale aha, dobra, ja wybieram. Którego nie masz?
To nowe oczywiście.
S, biorę ci to.
Dobra, no otwieraj, otwieraj już. Jak już zacząłeś, to otwieraj.
Dobra, dawaj to. Dawaj to i tyle. Nie no dobra, premium ładny.
Dalej, dalej. Otwieraj, otwieraj. Musi dropnąć jakaś jedna legenda. Dobra, weź obojętnie co.
Masz potworka, kurwa.
Masz potworka. Daj jedną. Dwa. Jak masz no o, dobra, no. Ale jak to nowe no, nie chcę ich tworzyć. O? Daj, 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 daj. Cynthia, Cynthia. Cynthia. Daj jedno. A niebieska jakaś? Nawet nowej niebieskiej nie dostałem, to będzie scam.
Daj, daj, daj. Dawaj.
Daj. O, epic, epic, epic. No. Daj. Daj.
Teraz będzie...
Jest jeszcze jeden! Gdynia, dzięki, Marcel.
Ez, kurwa, widzisz, mój fart, kurwa, ci uratował.
A to jeszcze 7 beczek tu jest.
A, to dobra, to dawaj. <laughs> Jak jeszcze siadam.
Jeszcze jeden, jeszcze raz.
Co tam, chuj?
Na kolanka? To się sumba.
Spierdalaj ze swoim kutasem, kurwa.
Chociaż legenda. O, ogień. Właśnie, bo ja sobie usuwałem te neutralne. O, epic. Dużo epicy. Czekaj. Jak Manticory.
Spierdalaj, kurwa. Byś miał podpalił, ale bym ci wyjebał, kurwa.
Nie, to swojaku.
Jakbyś miał podpalił, to bym ci wyjebał, kurwa.
Ostatnie. Kurde.
Dlaczego?
Głębokie. Jest transport.
No daj to!
Ale
Dobra, S, kolejny. Premium jest tego.
jest legenda. Syndykat. Ty, zajebiście.
No
Powtórka mi się. No i no pięknie. Dodatkowe fragmenty kart. Jest pięknie. Ostatnia premium teraz leci. A nie, to już ostatnia?
Aha. Ta, premium teraz tylko.
Aha, jest premium.
Otwórz S, pa, pa, pa.
No ale badziew.
Ale gówno, ale masz dwie epiki.
Nie, to więcej epików.
S masz.
Ale że żadnej nowej karty.
<laughs> Masz.
Nie no, scam jak.